Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Zoo dwa Animal Park. Zacznijmy od zasubskrybowania kanału. No i chciałbym was przeprosić za dwa czy trzy ostatnie odcineczki, których niestety no nie zauważyłem, że troszkę się tam coś porobiło i obraz nam cały czas praktycznie lagował. Myślałem, że to takie przed renderingiem tak jest, ale okazało się, że to tak nagrało nam. Niestety parę odcinków już poszło do kosza, ale próbujemy tutaj coś nagrać i myślę, że teraz już będzie dobrze, nie będzie takich przycięć jak wtedy, więc sorka za to i lecimy z nowym odcineczkiem. Co do tego znów mówię, ja nagrywam odcinki z wyprzedzeniem, nawet koło miesiąca, więc ja mam inne kalendarzyki w tym momencie niż wy to oglądacie. Tak jest zupełnie inny kalendarzyk, jak to oglądacie, bo jest dużo pytań, dlaczego Szkapa ty masz adwentowy kalendarzyk połowa kwietnia czy, czy lutego, nie? No dlatego, że ja nagrywam odcinki z wyprzedzeniem, żeby na cały miesiąc były te odcineczki, więc muszę nagrywać z wyprzedzeniem, bo nie zawsze jest możliwość po prostu nagrania co tydzień odcineczka, więc nagrywam z wyprzedzeniem gdzieś miesiąc do przodu, żebym jak wychodzi na o, jak wychodzi na Discordzie kalendarzyk odcinków, no to jeżeli odcinki macie na niebies, na kolor jakiś, nie są na czerwono, to te odcinki są już nagrane, tak? Odcinki, które są na czerwono, są niepewne, nie są nagrane. No to wszystkie odcinki, które właśnie wychodzi kalendarzyk odcinków i są tam te odcinki podane, te odcinki są u mnie na kanale już nagrane. Więc one już będą, będą, tak? Te odcinki są pewne. Więc tak możecie wiedzieć, czy dany odcinek z danej gry już jest, czy dopiero będzie nagrywany. Jeśli są czerwone odcinki na czerwono, no to one albo zostaną nagrane, albo, albo nie zostaną po prostu, więc one nie są do końca pewne, czy one wyjdą, tak? Są zaplanowane, że powinien być ten odcinek, powinien być w tym miejscu, ale czy wejdzie, no to te, tego nie mogę wam zagwarantować, tak jak tego odcineczka nie ma. Ja się staram, żeby był ten odcineczek, który tam zapiszę, ale no, różnie, różnie, to powiem wam, różnie to bywa. Dobra, na dziś ja bym sobie tu co zrobił? Mamy troszkę rzeczy do powymieniania, więc wymienimy to wszystko. Wymienimy tu te karty, bo są mi potrzebne tutaj te kupony. Bardzo dużo kuponów, bardzo dużo kuponów, więc wszystko co idzie, ja tutaj wymieniam wszystko. O, to bym w sumie sobie mógł postawić. A nie, ja już chyba jedną mam, a to i tak zrobienie jest. Wymienimy, wymienimy. Czy ja tutaj zbieram te? Nie zbieram. Można to skompletować za ten, za dwa dwieście tysięcy. No drogo, ale kiedyś chyba na to będziemy musieć zbierać. Na razie wam powiem, wymieniamy to, bo potrzebujemy, więc wymieniamy to. Szkoda, że tego nie mogę wymienić. Chętnie bym to wymienił. Zobaczymy, co tu z tyłu jeszcze jest. Tu jeszcze mamy coś do wymiany, jakieś kwiatki.
Więc sobie wszystko tutaj powymieniamy, co tutaj można. O, wybiegi jakieś. Też sobie wymienimy to. Tej drogi na pewno nie mogę wymienić, ale to jeszcze tutaj mogę powymieniać wszyściutko. Elegancko. O, tutaj to też jeszcze mogę wymienić na pewno. O, tą zebrę też mogę wymienić. I tutaj się mi zbiera drugi. I tu tego już mamy. Dobra, to, to, to. Teraz jeszcze jeden coś jest. A ten tutaj z kalendarzyka. Dobra. Idziemy teraz zrobić znajomych. Może nam jakaś skrzyneczka wpadnie. Więc zrobimy sobie znajomych i zobaczymy, czy uda nam się jakąś skrzyneczkę ustrzelić. No, co jest? Co jest? Wczytuj się, wczytuj się. O, tutaj te zlagowania przy wczytywaniu będą, będą. Bo tutaj coś mi... Mam chyba za dużo aplikacji włączonych i internet ciągną. To się tak troszkę wczytuje. Chciałbym ich troszkę tutaj powyłączać, tych aplikacji, żeby tak nam nie ciągło. Dobra, wyciągamy tutaj wszystkie. O, no nie no, chyba będę musiał coś wyłączyć. Faktycznie, faktycznie coś nam tutaj zacina. Dobra, mamy to, lecimy do następnego. Co on tu ma fajnego? O, tutaj już jest jeden balonik. Jeden balonik, drugi balonik, trzeci balonik, czwarty balonik, piąty balonik. Dobra. Nawet nie mamy kiedy obejrzeć tutaj zoo tych osób, którym pomagamy, bo tak szybko to robimy. Ale wiecie, to zazwyczaj jak się tak właśnie przeskakuje, to mniej więcej się widzi, czy tam jakieś fajne rzeczy są jakoś pobudowane, zawsze się coś trafi fajnego. A tak bym musiał dokładnie sprawdzać wszystkie. Dobra, teraz to powinno chyba troszkę lepiej chodzić. Zobaczymy. No, to jest baloniki. Dajemy ludziom baloniki. Dobra. Jeszcze jeden. Jeszcze trzy serduszka i mamy skrzyneczkę. No dobra, chodźcie, chodźcie. Dajemy tutaj, zobaczymy, co tutaj fajnego nam wpadnie. Wpadło nam coś fajnego. Tutaj sroka, wrona, kruk, nie wiem, nie kruk, nie, sroka czy wrona, co to jest? Nie wiem, jakiś taki ptaszek. Nigdy nie umiem sobie skapnąć, co to jest za ptak. Napiszcie mi w komentarzach, co to jest za ptak. Czy to jest sroka, czy to jest wrona, czy to jest, nie wiem, co innego. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, musiałbym poszukać na forum tutaj Upiers, czy tam yy, forum gry, yy, co to jest za ptak, co to my tu za ptaki wyganiamy tutaj z naszych parków, bo nigdy nie wiem, nigdy nie wiem. Albo yy, też jeszcze nigdy nie wiem, czy to jest zajączek, czy króliczek. <laughs> Zając czy królik z tych pierwszych. No nigdy tego nie umiem sobie zapamiętać.
E, korytko, kwiatki, czyli nic, nic specjalnego. Teraz chyba dziesięciu już nie będziemy mieć. Tak mi się wydaje, że dziesięciu już nie nazbieramy. Musiałbym przeliczyć, ile mi tam zostało znajomych. Ale zawsze chyba jedna i pół skrzynki mi się trafiało. Więc jednym jużśmy trafili, to teraz będzie pewnie połowa tylko. Zobaczymy, no zobaczymy, nie wiem, musiałbym przeliczyć, ile tych znajomych tu jest. No co to tak wolno idzie? dziewięć, dziesięć, dobra jest. Jedziemy, pierwsze serduszko za nami, jedziemy, szukamy drugiego serduszka. O, tutaj, tutaj wystawa fajnie, fajnie to, e, fajnie tutaj wymyślili ten kolor, to mi się też podoba, fajnie tak. No co jest? Szukaj mi tego. Chciałem mi go znaleźć. Dobra, przeskoczył. O, tu już jest taka ta jedna z kalendarzyka to zwierzątko. Możliwe, że ja już jakieś dni minąłem w kalendarzyku, nie wiem, czy jest ósmy. O, tutaj kozice uciekły, kozice z zagrody uciekły, kozice uciekły. No, co jest? Jakoś się to tam troszkę zawiesza. Ja widziałem, że dorobili jakieś nowe rzeczy. E, mianowicie jak rozmnażamy i nam chcą dorosnąć zwierzątka, to mi dzisiaj wyskoczyło, zawsze wyskakiwało na przykład dorosła pierwsza koza, później drugie zwierzątko i na każde trzeba było nakliknąć dorośnij, dorośnij albo tam nie, nie? A teraz wyskoczyło dorośnij wszystkie. I jednocześnie dorosły nam dwa zwierzątka naraz, za jednym kliknięciem, tak? Takie jakieś widzę ulepszenie. Jeszcze by mogli, co ja tu chciałem, sprzedawanie tam zrobić. We sprzedaży właśnie, na, żeby szło te karty powymieniać, których tam tych kart mamy pełno, żeby to szło wymienić. Tak jak jest w Dino Parku, tak? Możesz wszystkie karty wymienić na odznaczenia. Jak ci nie są te karty potrzebne, po prostu to wymieniasz. No i fajnie, nie? Nie, nie musi wam to tam zalegać, zawadzać, zbierać się to, choć macie już dwa zwierzątka, to dalej to musicie zbierać, bo nie możecie nic z tym zrobić. Dopiero jak uzbieracie zwierzątko, to możecie potem go wypuścić albo sprzedać, nie? Ale płotki jakieś te to tylko sprzedać i nic więcej. A tak by się karty wymieniało na kupony, no i byś jakiś pożytek z tego był, tak? A nie jak ja tam mam dwadzieścia płotków do poskładania, czy tam ileś, ja muszę te płotki poskładać, bo nic innego nie zrobię. No, chodź tu, chodź tu, połapać. Jakoś tak dzisiaj ciężko mi to zabierało. Klikam, a to nie, nie ma zapłonu. Coś tak jakoś słabo to idzie. Nie wiem, chyba... Ja, tak, jak wcześniej włączałem, to miałem jakieś takie zamulenia, że cztery razy chyba się mi przeładowała gra. Więc liczmy, że teraz takiego błędu jakiegoś nie będzie, żeby się tam przelagiwało gra. Zobaczymy sobie, no. No, o widzicie, tak jakoś cofki mamy.
No nie fajnie, nie fajnie. Nie wiem czemu takie coś, ale takie triki nam się tu wydziwiają. Dwa serduszka nam jeszcze potrzebne i będzie skrzynka. No zobaczymy. Czy mamy tyle znajomych, czy nie mamy tyle znajomych. Co nam tu skoczy? Znów zbieranko. Znów zbieranko. No to jak to mam dziesięć uzbierać, a to tak nie za każdym razem wklikuję, to też to troszkę tak długo idzie. Tu jest dosyć fajnie, widzę, co zrobione. Nie wiem, kogo, kogo w ogóle jestem. Ładika, o. Dobra, jestem Ładika. Nie, <laughs> brakło jednego serduszka. Pomóżcie mi ktoś, żeby mi serduszko dali. No. Ja cię kręcę, jednego serduszka brakło. Dobra. Mamy wszystkim. A może mam jakieś wolne miejsce? Nie, nie mam. Ale e, zrobimy selekcję. Kiedy mi pan pomógł? Drugiego. Drugiego. Dziewiątego. Dwa tysiące dwudziestego trzeciego. To proszę pana. Papa. Tu jest pomoc, tu jest pomoc. Trzeciego. Drugiego. Może być. Trzeci. Drugi. Trzeci. Trzeci. Tu jest. Tu jest. I tu jest. No i będzie jedno miejsce wolne. <laughs> Hehe. Dobra, porządek zrobiony. Zobaczymy, co nam tu wypadło. Aha. Te roślinki do posprzedawania. No i co? Chcecie jakieś zwierzątko dzisiaj? Czy już żeśmy dość zrobili? Już długi odcineczek, no ile tam już mamy? dwanaście minutek, to? Ale wiecie co? Może sobie bachniemy tutaj. Patrzcie, mamy takie zwierzątko. I mamy go, mamy tutaj skrzyneczek do otwarcia, więc bachniemy sobie skrzyneczkę. Może nam uda się go trafić. Może coś fajnego jeszcze wypadnie w tej skrzyneczce. O, to by mogło mi wpaść. Jest. I dzik. I to? Jest! Ja cię kręcę. Najlepsze karty, jakie mogły wpaść, nam wpadły. Elegancko, elegancko, elegancko. No pięknie nam to wpadło. Zaraz sobie zdjątko zapiszemy. Gdzieś tam zdjątko. Dobra, niech się zapisze. Odbieramy te nagrody. Zaraz tutaj przerabiamy, ile dostaniemy. pięćset, elegancko. Tutaj za drzewko dwieście pięćdziesiąt i za dziczka pięćdziesiąt. No elegancko. Tutaj skompletowanie, no niestety kosztuje nas dziesięć, dziesięć, dziesięć tysięcy kuponików. No ale co? Ale musimy skompletować. Musimy skompletować. Zaraz sobie tutaj postawimy wybieg, bo musimy gdzieś jakiś wybieg postawić.
Teraz znajdźcie mi miejsce na ten wybieg. Tutaj jest miejsce. Postawimy sobie tutaj ten wybieg. Niech on się tutaj buduje. Niech się on tutaj buduje. A my idziemy obadać jeszcze jedną skrzyneczkę. Zostaną nam cztery skrzyneczki. No to jeszcze na dwa zwierzątka, więc spokojnie. Mamy na razie w zapasie. O! To by też się mogło trafić. Ale tutaj teraz będzie bida. Tu się nic nie trafi. No mam jednego. I teraz pytanie. Mam jego czy nie mam jego? Ja bym go chciał trafić, bo nie wiem, może go mam, może go nie mam. Jeżowy zwierz, może jest. Niestety nie umiem teraz sprawdzić, czy go mam, czy go nie mam. Więc ja spróbuję tutaj. Jest, udało się. Dobra. Więc nie wiem, czy jest, czy nie ma. Idziemy tutaj, idziemy tutaj w naszą... Dobra, mi tam się zaliczyło. Idziemy tutaj w nasz... Tutaj nasz, nasz, nasz co? Nasz, nasz losownik. I szukamy. Szkoda, że tu nie można jeszcze wpisać. Gdybym sobie wpisał, to bym wiedział. Mógłbym sprawdzić, z jakiego biomu on był. By było... O, dobra, mamy. Ale mamy jednego. Mamy jednego. Jest, mamy jednego. Jeżozwierz afrykański. Mamy jednego. Kurczę. Mamy jednego. Wymiana. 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 O! I mamy dwie karty już. Ja cię. Ten kluczyk był dobry. Trzeba było to dobrze zainwestować. Czyli już mamy osiem tysięcy. osiem tysięcy, tak, jest osiem tysięcy i mamy drugiego tego. Drugiego nie kompletujemy. Nazbieraliśmy dwa zwierzątka, więc ja Was zapraszam do subskrybowania kanału, oglądania innych odcineczków, komentowania i do zobaczenia. Cześć Wam!